Witam Was serdecznie na nagraniu w imieniu Jezusa Chrystusa. Kochani, czytam następny rozdział um, takiej książeczki Johna Osteena, Biblijna droga do zdobycia mocy duchowej. Proszę, zamieńmy um, się w słuch tego, co tak naprawdę Bóg przez te treści mówi do naszych serc. Więc, moi drodzy, rozdział trzeci, Boży czas żniw. Jezus powiedział do swoich uczniów: czy nie mówicie jeszcze cztery miesiące, a nadejdą żniwa? Oto mówię wam, podnieście oczy i popatrzcie na pola, jak bieleją na żniwo. Ewangelia Jana cztery trzydzieści pięć. Wielu ludzi postępuje podobnie jak ci uczniowie. Uświadamiają sobie, że czas żniw nadchodzi, lecz uważają, że jest to jeszcze sprawa dalekiej przyszłości. Często słyszę, jak mówią, przebudzenie nadchodzi, Bóg zacznie działać w tych dniach, nadchodzi czas wielkich zdarzeń, Bóg przygotowuje wspaniałe rzeczy. Słuchając ich, ma się wrażenie, że to wszystko jest sprawą przyszłości. Uczniowie mówili tak samo, ale Jezus zaprzeczył, nie mówcie, że żniwo nadchodzi, ono już jest. Podnieście swoje oczy. Moi przyjaciele, Bóg nie odsuwa w przyszłość wielkich zdarzeń, On już je zsyła, bo oto teraz się dzieją. Jesteśmy w samym centrum potężnego działania Bożego, które rozciąga się na cały świat. Bóg wylewa swojego ducha na wszelkie ciało. Jestem częścią tego przebudzenia. Jedna z gigantycznych fal przebudzenia Ducha Świętego przetoczyła się przez mój dom, mój kościół, moje wyznanie i przeniosła mnie do najchwalebniejszej pracy, jaką człowiek może wykonywać. Tą pracą jest zwiastowanie Jezusa Chrystusa, tego samego wczoraj, dzisiaj i na wieki, w mocy i pod namaszczeniem Ducha Świętego. Jakie to wspaniałe, gdy można powiedzieć temu pokoleniu, że Zielone Święta to nie nazwa wyznania, lecz Boże przeżycie przeznaczone dla każdego. Bóg przenika bariery tradycji i powołuje ludzi dla swojego imienia. Przebudzenie ciała Chrystusa jest podobne do budzenia się olbrzyma z głębokiego snu. Duchowni członkowie wszystkich wyznań utrzymują chrzest w Duchu Świętym. Doktorzy medycyny, prawnicy, naukowcy, ambasadorzy, powszechnie znani przemysłowcy, a także ludzie z najniższych sfer społecznych opowiadają o nadnaturalnej mocy Bożej, która pojawiła się w ich życiu od chwili otrzymania chrztu w Duchu Świętym. Co to oznacza? Znaczy to, że Bóg przychodzi do swojego ludu w odpowiedzi na jego wołanie. Mówi tak, jak za dni Mojżesza. Napatrzyłem się na niedolę ludu mojego w Egipcie i słyszałem krzyk ich. Znam cierpienia jego. Zstąpiłem przeto, by go wyrwać. Druga Mojżeszowa trzy, siedem do osiem.
Słyszę odgłos majestatycznych kroków Boga i szelest Jego szat. Przychodzi wyzwolić swój lud z więzów tradycji, przyoblec go w nadnaturalną moc i wysłać do ratowania zgubionego świata. Co to znaczy? Oznacza to, że są ludzie tacy jak Elizeusz, który nie chciał opuścić swojego Pana, gdyż pragnął mieć podwójną porcję ducha. Zdesperowani ludzie chwytają się Bożych szat, wołając: nie puszczę cię, dopóki mi nie pobłogosławisz. Nie odmówisz mi. W swojej rozpaczy dobiegają do krawędzi czasu i rzucają się w Boże ramiona. Powracają z chwałą Szekiny, widoczny znak Bożej obecności na skrzyni świadectwa, osłaniającą ich duszę. Chwała błogosławionemu imieniu Jezus. Orzeł opuścił swoje gniazdo, oblubienica się przygotowała, powróciła nadnaturalność, wróciła Boża Arka, potężny Boży Duch wznosi sztandar przeciwko nieprzyjacielowi. To jest naprawdę wielka godzina, jeśli nie odpowiemy na wołanie ludzi o pomoc, Bóg napisze na naszym życiu Ikabod, to znaczy odeszła chwała od Izraela, pierwsza Samuela cztery dwadzieścia jeden i czternaście trzy. Pan rozkazał mi, podobnie jak Ezechielowi, abym poszedł prorokować do Doliny Wyschłych Kości, dopóki nie powstanie tam szum i wielkie poruszenie. Powiedział mi: podnieś głos prawdy, dopóki ludzie nie zostaną wyprowadzeni z grobu tradycji i nie przyjmą Ducha Bożego do swojego życia. Chcę zerwać zasłony tradycji, które zakryły oblicze Pana Jezusa. Chcę, aby ludzie oglądali Jezusa takiego, jakim jest i jakim będzie. Chcę wkroczyć do przybytków tradycji, gdzie siedzi wielu strapionych i zniewolonych słuchaniem kłamstw ludzi Bożych. Dzień cudów należy do przeszłości. Po otrzymaniu zbawienia nie ma potrzeby szukania chrztu w Duchu Świętym. Jezus nie zmienił. E, przepraszam. Jezus się zmienił. Już więcej nie będzie uwalniał od demonów i uzdrawiał chorych. Kiedyś zajmował się ślepymi, głuchymi, sparaliżowanymi, ale nie troszczy się o nich dzisiaj. Chcę też pójść do miejsc, gdzie te kłamstwa tradycji odbijają się echem, wołając w imieniu Jezusa Nazaretu: idź, Boży ludu. Od wielu lat tradycja rozciąga swoje sieci nad różnymi grupami religijnymi. Te sieci nie pozwalają im ruszyć się z miejsca, chociaż w czasie ostatnich kilku lat sieci te zaczęły się poruszać jak fale niespokojnego morza. Osaczeni ludzie, czując Boże działanie, pragną czegoś większego, wznioślejszego. Co jakiś czas niektórym udaje się wymknąć, jednak będąc na zewnątrz nie przyłączają się do innej grupy religijnej, ale wracają do Słowa Bożego, żądni Jego obietnic i mocy w tej godzinie potrzeby. Sieci poruszają się niespokojnie w różnych miejscach świata, ludzie chcą wyjść. Wierzę, że w obecnym przebudzeniu dokonanym przez Ducha Bożego chwała Boża Jak strzała ognista będzie roz-, zapalać te sieci i tłumy ludzi zostaną uwolnione. Widzę ich wychodzących z miast, małych wiosek, zewsząd. Powiewają w powietrzu swoimi rękoma, jak gałęzie palm. Śpiewają, radują się i chwalą Boga. Natężenie tej chwały, podobne do dźwięku potężnych organów, uwielbia i zadowala serce Boga. Są teraz gotowi poprzez znaki i cuda ewangelizować świat. Rozdział czwarty. Potrzeba mocy duchowej, moi drodzy. Nie dzięki mocy ani dzięki sile, lecz dzięki mojemu duchowi to się stanie, mówi Pan zastępów. Zachariasza cztery sześć. Wiemy, że Bóg powiedział prawdę, wszak Bóg jest wierny, a każdy człowiek jest kłamcą. Rzymian trzy cztery. Jeśli zaprzecza temu, co mówi Bóg. Musimy zdobyć to pokolenie przez chwalebną Ewangelię Jezusa Chrystusa. Wiemy, że nie zostanie to uczynione ludzkim sposobem. Nie stanie się dzięki sile organizacji, ale przez potężne przyobleczenie mocą, która spłynie wtedy, gdy Jezus ochrzci w Duchu Świętym. Jan powiedział: ja was chrzczę wodą dla nawrócenia, lecz ten, który idzie za mną, mocniejszy jest ode mnie. Ja nie jestem godzien nosić mu sandałów. On was chrzcić będzie Duchem Świętym i ogniem. Mateusza trzy jedenaście. Jezus powiedział: oto ja zsyłam wam obietnicę mojego Ojca, wy zaś pozostańcie w mieście, aż zostaniecie przyobleczeni mocą z wysokości. Łukasza dwadzieścia cztery czterdzieści dziewięć. Wiemy, że wszyscy chrześcijanie poprzez nowe narodzenie otrzymują w pewnej mierze moc Ducha Bożego. Jeśli zaś kto nie ma Ducha Chrystusowego, ten do Niego nie należy. Rzymian osiem dziewięć. To Duch Święty przekonał nas, że grzech stał się przyczyną naszego oddzielenia od Boga. Jezus powiedział: On przekona świat o grzechu, gdyż nie uwierzyli we mnie. Jana szesnaście osiem dziewięć. To Duch Święty doprowadza nas do Jezusa i pomaga nam zrozumieć, że nie ma żadnego innego imienia pod niebem danego ludziom, przez które moglibyśmy być zbawieni. Dzieje cztery dwanaście. Kiedy przyjęliśmy Jezusa jako naszego osobistego Zbawiciela, Duch Święty uczynił w naszych sercach Boży cud nazwany nowonarodzeniem. Jezus powiedział: jeśli się kto nie narodzi powtórnie, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. Jana trzy trzy. Biblia określa to przeżycie jako obmycie odradzające i odnawiające w Duchu Świętym. Tytusa trzy pięć. Gdy grzesznik przyjmuje Jezusa jako Zbawiciela, to nie tylko rodzi się na nowo, ale zostaje również ochrzczony, czyli wszczepiony w ciało Chrystusa, a zatem równocześnie staje się członkiem jedynego prawdziwego Kościoła. Wszyscy bowiem zostali ochrzczeni, aby stanowić jedno ciało. Pierwszy do Koryntian dwanaście trzynaście.
Jako chrześcijaniom ten Duch świadczy wespół z Duchem naszym, że dziećmi Bożymi jesteśmy. Rzymian osiem szesnaście. Ale to wszystko nie oznacza jeszcze, że otrzymaliśmy biblijne przeżycie chrztu w Duchu Świętym. Obmycie w krwi Jezusa i odnowienie przez Ducha Bożego nie odbiera nam prawa do cudownych obietnic przyobleczenia mocą. To, że Duch Święty uczynił coś dla nas, nie oznacza, że Jezus ochrzcił nas w Duchu Świętym. Pewien duchowny prezbiteriański napisał do mnie tak. My przeskoczyliśmy to przeżycie i straciliśmy Bożą moc, tak bardzo potrzebną w tym pokoleniu. To są jedne z najcenniejszych godzin w ludzkiej historii. Jeszcze nigdy na świecie ludzie nie byli tak przygnębieni. Oglądamy to, co Jezus nazwał rozpaczą narodów. Ludziom brakuje odwagi do spotkania się ze zjawiskami pozaziemskimi spływającymi na ziemię. Dzisiejszy Kościół jest jak Samson w swojej starości. Posiadał nadnaturalną moc Bożą, dokonał wielu bohaterskich czynów, zerwał bramy miejskie i zaniósł na szczyt góry. Za pomocą oślej szczęki zabił tysiące Filistyńczyków. Ale ów mąż bohaterski położył swoją głowę na kolanach podstępnej Dalili i czyniąc to stracił swoją moc. Kiedy jednak, kiedy jego loki zostały ostrzyżone, wtedy zawołała: Filistyńczycy nad tobą! Zwyciężyli. W tej krytycznej chwili Samson jednak się ocknął. Samson powstał i otrząsnął się, ale nie zdawał sobie sprawy z tego, że Pan odstąpił od niego. Gdy wrogowie nadeszli, nie dysponował już nadnaturalną mocą. Został więc przez nich związany, wyłupiono mu oczy i jako poddany musiał mleć w młynie jak zwierzę pociągowe. Podobnie smutny jest obraz dzisiejszych kościołów i niektórych chrześcijan. Czy mówię tu o jakimś wyznaniu? Nie mówię o żadnym wyznaniu, ale o tej samej sekciarskiej wyznanio, wyzna, wyznaniowości, która wyparła się oraz pozbawiła ludzi współczesnych ich prawi, prawowitego Bożego dziedzictwa, pozostawiając ich oślepionymi, związanymi i mielącymi w młynach religijnych organizacji. Chcąc się przekonać, jaki powinien być prawdziwy Kościół, trzeba się cofnąć do dziejów apostolskich, do miejsca, gdzie wszystko się zaczęło. Kościół zaczął się jak potężna rzeka ludzi maszerujących naprzód w mocy Ducha Świętego. Wróćcie tam ze mną, chodźmy do źródła, następnie przemieszajmy się z, przemieszajmy się z brzegiem rzeki ponad wyznaniami naszych czasów. Patrzmy na prawdę.
Kiedy patrzymy na Boży Kościół przedstawiony w Księdze Dziejów Apostolskich, to musimy powiedzieć, tak, on miał moc, podobnie jak Samson. Jak ten bohater rozsadził bramy pogaństwa, dzięki mocy Ducha Świętego wyprowadził na wolność wie- wielu jeńców. W potężnym imieniu Jezusa wypędzał demony niemocy i ucisku. Moce ciemności pierzchły przed nim jak mgła przed promieniami słońca. A spójrzmy na Kościół dzisiaj. Wielkie masy dumnych ludzi różnych wyznań nie chcą się identyfikować z tą samą mocą i jej rezultatami. Wyparliśmy się tej mocy. Nigdy więcej mówienia językami, żadnych cudów łaski, żadnych darów Ducha Świętego. Kościół położył swoją głowę na łonie tradycji i sekciarstwa. Został uśpiony przez wyznaniowe kołysanki oraz pozbawiony mocy z powodu wątpliwości i niewiary. Krytyczna godzina już jest. Już jest tuż. Jezus przyjdzie wkrótce. Świat jest pełen zamieszania. Obecne kościoły stały się podobne do ludzi czy organizacji. Czy jest jakaś nadzieja? Biblia tak mówi o Samsonie, gdy był zniewolony, ślepy i meł w młynie. Lecz włosy na jego głowie zaczęły odrastać. Bóg dał mu jeszcze jedną szansę złożenia i dotrzymania przyrzeczenia. Wiemy, że Samson zniszczył więcej wrogów w ostatnich godzinach swojego życia niż kiedykolwiek przedtem. Jak dzisiaj wygląda to wielkie działanie Ducha Bożego? Jak włosy na jego głowie zaczęły odrastać, tak Bóg daje jeszcze Kościołowi szansę. On podniesie się w tej godzinie ciemności i będzie dokonywał wielkich czynów w imieniu Jezusa. Biblia mówi, gdy przyjdzie nieprzyjaciel jako rzeka, wtedy go Duch Pański precz zapędzi. Izajasza pięćdziesiąt dziewięć, dziewiętnaście. Wysławiaj Boga, to wszystko dzieje się teraz. Wśród wszystkich problemów współczesnego świata rozwija się cudowne przebudzenie. Bóg wylewa swojego ducha na wszelkie zgłodniałe serca, bez względu na to, do jakiego wyznania należą. Boże dzieci pochodzące z wielu ugrupowań religijnych wchodzą w posiadanie tej samej mocy, którą mieli pierwsi chrześcijanie. Są przyobleczeni mocą z wysokości, idą do ludzi swojego pokolenia rozpromienieni radością, pokojem, opowiadają o Jezusie Chrystusie, który jest ten sam wczoraj, dzisiaj i na wieki. Dzięki sile chrztu w Duchu Świętym są napełnieni Bożą miłością, która usuwa wszelkie sekciarstwo. Nie patrzą już więcej na chrześcijan jako na członków poszczególnych wyznań, ale jako na tych, którzy należą do Boga, a więc na członków ciała Chrystusowego. Kruszą się ściany dzielące Boże dzieci i w tych ostatnich czasach Jego lud łączy się prawdziwie ponadwyznaniowym działaniu Pana. W dniu Zielonych Świąt Piotr powiedział: ochrzć je w Duchu Świętym. Obietnica ta bowiem odnosi się do was i do dzieci waszych oraz do wszystkich, którzy są z dala, ilu ich Pan Bóg nasz powoła. Dzieje dwa trzydzieści dziewięć. Ty i twoje dzieci nie jesteście opuszczeni. W tej odległej godzinie, dawno po dniu Zielonych Świąt, Bóg ciebie ciągle woła.
Bóg ciągle woła do zgłodniałych serc. Słysząc Jego wezwanie, czy zdecydowałeś się sięgnąć po Jego moc? Rozdział piąty. Tradycja a Boże Słowo. Tradycja mówi, ta tradycja, która jest przeciwna woli Bożej. Po pierwsze, zabrania ci mówić językami. Po drugie, mówienie językami jest znakiem emocjonalności i fanatyzmu. Po trzecie, mówienie językami jest zdolnością uczenia się wielu obcych języków. Po czwarte, jestem zażenowany i wstydzę się mówić językami. Piąte, kiedy oni mówią językami, to są pełni diabła. Szóste, poprzez mówienie językami wielbią samych siebie. Siódme, dar mówienia językami zdarzył się tylko w dniu Zielonych Świąt. Ósme, dar mówienia językami skończył się razem z apostołami. Dziewięć. Mówienie językami nie przynosi nic dobrego. Dziesięć. Mam nadzieję, że żaden z nas nie mówi językami. Jedenaście. Mój Kościół i wyznanie odrzuciliby mnie, gdybym mówił językami. Dwanaście. Tradycja naszego Kościoła naucza przeciw mówieniu językami. A jak mówi, moi drodzy, Słowo Boże, Pismo Święte, Biblia? Po pierwsze, językami mówić nie zabraniajcie. Pierwszy do Koryntian czternaście trzydzieści dziewięć. Dwa. Jest to znak wierzącego, a takie znaki będą towarzyszyły tym, którzy uwierzyli. Nowymi językami mówić będą. Marka szesnaście siedemnaście. Po trzecie, bo kto językami mówi, nie dla ludzi mówi, lecz dla Boga. Nikt go bowiem nie rozumie, ale on w mocy ducha rzeczy tajemne wygłasza. Pierwszy do Koryntian czternaście dwa. Po czwarte, kto bowiem wstydzi się mnie i moich słów, tego i Syn Człowieczy wstydzić się będzie, gdy przyjdzie w chwale swojej i Ojca i aniołów swoich. Łukasza dziewięć dwadzieścia sześć. Po piąte, i napełnieni zostali wszyscy Duchem Świętym i zaczęli mówić innymi językami, tak jak im Duch poddawał. Dzieje apostolskie dwa cztery. Po szóste, słyszeli ich bowiem, jak mówili językami i wielbili Boga. Dzieje dziesięć czterdzieści sześć. Po siódme, dziesięć lat później, w Dziejach dziesięć czterdzieści sześć, dwadzieścia lat po Dniu Zielonych Świąt, oni w dalszym ciągu mówili językami. Zobacz Dzieje dziewiętnaście, jeden do sześć. Po ósme, te rzeczy nie ustaną, dopóki wiedza nie obróci się w niwecz, dopóki nie nastanie doskonałość, dopóki nie poznamy tak, jak jesteśmy poznani. Zobacz pierwszy do Koryntian trzynaście, osiem do dwanaście.
Dziewiąty powód. Kto językami mówi, siebie tylko buduje, wielbi Boga, zbór buduje. Jest to znak dla niewierzących. Zobacz pierwszy do Koryntian cztery, czternaście, dwa do cztery, pięć i dwadzieścia dwa. A pragnąłbym, żebyście wy wszyscy mówili językami. Pierwszy Koryntian czternaście, pięć. Jedenasty punkt. Umiłowali bowiem bardziej chwałę ludzką niż chwałę Bożą. Ewangelia Jana dwanaście, czternaście, dwanaście, czterdzieści trzy. Punkt dwunasty. Tak to unieważniliście Słowo Boże przez naukę swoją. Mateusza piętnaście, sześć. Przepraszam za przejęzyczenia, ale od tego czytania mam sucho w gardle. Moi drodzy, w tym filmiku to wszystko. Zapraszam na następny.